Dowiedziawszy się o tym, że foki w fokarium w Szczecinie wystawiły Grażynę Mickiewicza, aktorzy przeżywają zbiorowe załamanie nerwowe ze względu na brak zainteresowania publiczności ludzkim teatrem i przygotowują taki ostatni pokaz, łabędzi śpiew, próbę przekonania publiczności, że jednak ludzki teatr ma sens, bo jest wspólnotą ciał i wspólnotą języka i tak naprawdę chodzi o to, żeby celebrować to spotkanie w ciemnej sali. No, teatr to w pewnym sensie przecież też jest fokarium, a fokarium też w pewnym sensie jest teatrem. Maria Magdalena Kozłowska, jestem reżyserką spektaklu i współautorką tekstu. Takie nałożenie, złożenie pojawiło nam się po raz pierwszy, kiedy kiedyś wygłupialiśmy się z Pawłem Soszyńskim, który zmarł w zeszłym roku, a który miał być też twórcą tego spektaklu. Więc spektakl jest też w pewnym sensie takim hołdem dla, dla niego. A Paweł miał niezwykłe poczucie humoru i był bardzo wyczulony na, na wszelkiego rodzaju banały i takie sfałszowania w teatrze. I pamiętam, że mieliśmy taką rozmowę o tym, że klasyka jest często przebierana we współczesny kostium, w jakiś właśnie tu strój ludowy albo w dres Adidasa i, i już jakby wszystkim się wydaje, że, na, że w ten sposób się uwspółcześniła i, i nagle nabiera jakiejś niezwykłej aktualności i nas, pamiętam, jakoś to szczególnie jakoś bawiło i, i wiele różnych takich absurdalnych prób podejścia do klasycznych tekstów widzieliśmy i doświadczyliśmy. Więc podczas pewnego wyjazdu do Turcji, który był dla nas obojga koszmarem, bo okazało się, że pojechaliśmy do um, takiego kurortu, znaczy nie kurortu, tylko takiego, jak to się mówi, nad morzem, takiego resortu.
Resort.
No to nawet nie był resort, ale to było takie, taka nadmorska miejscowość i to był koszmar, bo było tam mnóstwo ludzi, a, a my oboje jakoś nie, źle się czujemy, czuliśmy, Paweł czuł, w, w tłumie i, i jakoś tak się zdarzyło, że siedzieliśmy bardzo dużo w pokoju i piliśmy rum i, i rozmawialiśmy i właśnie w pewnym momencie padła już w ramach tej eskalacji po prostu o tym, czym, jak można jeszcze tą klasykę przebrać, to, to w pewnym momencie któreś z nas powiedziało, to może już w ogóle foki wystawiają tego Mickiewicza w fokarium.
Jeżeli ktoś by miał na to chodzić, no to czemu nie?
Każdy znajdzie dla siebie jakąś tam formę sztuki. Jedni lubią, wolą zwierzęta, inni teatr. Myślę, że to i to jest potrzebne.
Foki są fajne, nie?
Mamy wrażenie, że każdy spektakl jest jednak trochę inny i to poszukiwanie tej foki w sobie aktorzy co wieczór rozgrywają na scenie trochę inaczej i, i coraz głębiej właśnie chyba zanurzamy się w, w te analogie i te jakieś podobieństwa, przeciwieństwa i w ogóle w całą tą grę pomiędzy aktorami i, i fokami. W jakimś sensie składamy też hołd jednak temu, czym jest ta maszyneria teatralna, rozumiana jako właśnie mechanizm wytwarzania różnych afektów, mechanizm wytwarzania wspólnoty, więc, więc mamy wrażenie, że też gdzieś tam w całej tej pozornej, jakby pozornie melancholijnej opowieści kryje się jednak taka namowa do celebrowania tego właśnie spotkania ludzi.
Najlepiej, żeby Państwo w ogóle o mnie nie myśleli. Ani czy ja jestem dobrą, ani czy złą aktorką, czy ja przenudzam, czy ja przekonuję, nic. Pusty umysł. Proszę nie patrzeć, nie słuchać i wy też nie zwracajcie na mnie uwagi. Nie zwracajcie na mnie uwagi. Grażyna, nie patrz na mnie.
No, poza tym jest to ekofikcja.
Magda Kupryjanowicz, jestem współautorką tekstu oraz dramaturżką tego spektaklu.
I też chciałyśmy, żeby te nasze foki z fokarium w Szczecinie, które wystawiły Grażynę i zrobiły to tak świetnie, jak, jak dawno się w Teatrze Ludzkim nie udało, stały się taką bardziej uniwersalną metaforą i oczywiście nasz spektakl nie jest tylko o aktorach i o kondycji właśnie performerów, ale w ogóle o takim, myślę, podzielanym teraz przez wiele osób poczuciu, że jest się zastępowalnym, że za naszymi plecami kroczy jakieś bliżej niezidentyfikowane zagrożenie kogoś, kto, czy czegoś, zjawisk, ludzi, zwierząt, które mogą nas właśnie zastąpić w tych naszych codziennych czynnościach, w tej naszej tak mizernie uplatanej, prawda, pozycji społecznej, więc mamy nadzieję, że to również się jakoś przeczyta ze spektaklu.
Osobiście przyznam się, że rzadko chodzę do teatru, jednak no nie uważam, że to jest coś, co powinno zostać zlikwidowane.
Głupota. No tak, no teatr jest teatr, foki są fokami.
Bardziej wydaje ciekawszy mi się teatr.
No musi być teatr, no pani.
Jakaś paranoja, no.
To, to znaczy, jeżeli by mieli szukać miejsca dla fokarni, to niech sobie znajdą lepsze miejsce.
Że oczywiście to, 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 to jest ważne, co mówisz, bo tam ten wątek właśnie teorii spiskowych i, i tak fake newsów i, i w ogóle spekulacji i propagandy jest, jest też bardzo istotny. Cały czas igramy właśnie ze statusem jakby tego, co widzimy, że często staramy się tak prowadzić sytuację, że nie do końca wiadomo, czy ona jest śmieszna, czy jest smutna, czy, czy straszna, że, że jest pewien taki koktajl emocjonalny, który uruchamiamy w widzu. Mamy nadzieję, że, że to się dzieje.
Może to nie jest twarz z reklamy. Może to nie jest twarz z serialu.
Pauza.
Ale dykcję zawsze miałem idealną. To znaczy może nie zawsze, bo w szkole okazało się, że mam problemy z R. Bo mam y, tak zwane gotyckie podniebienie, zbyt wysoko wysklepione i zamiast mówić R na wałku dziąsłowym, tutaj, każdy ma wałek taki tutaj, musiałem nauczyć się mówić je na zębach z przodu. R, R, tutaj. R, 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 R.
A ja w ogóle nie miałam żadnych problemów z lekcją.
My oczywiście przygotowując się do tego spektaklu naczytałyśmy się y, takich najbardziej aktualnych pozycji, prawda, dotyczących y, i antropocenu, i zmierzchu antropocenu, w zależności jak to, to kto widzi, i właśnie takich najnowszych myśli y, ekologicznych, animal studies i tak dalej, no ale nie było naszym celem wykładanie tego ze sceny i tak naprawdę tego tam się nie usłyszy i nie mam takiego poczucia, że na przykład na, naszpikowałyśmy nasz spektakl informacjami, które koniecznie trzeba zrozumieć i intelektualnie przetworzyć. Bardziej chodziło nam właśnie o pokazanie widzom i zaproszenie do przeżycia pewnego stanu, takiego właśnie stanu napięcia pomiędzy tym, że łapiemy jeszcze coś, co jesteśmy w stanie nazwać, nie wiem, naszą tożsamością, naszymi dążeniami, naszym jakby życiem po prostu, a, a właśnie poczuciem, że nam się wymyka z rąk, że tracimy kontrolę, że, że jesteśmy w związku z tym smutni, zrezygnowani, popadamy w jakiś rodzaj właśnie melancholii, bo, bo to jest takie nasze główne rozpoznanie. I oczywiście mamy tam teksty, które nakierowują nas na taką czy inną interpretację, ale przede wszystkim chodziło nam o taką emocjonalną reakcję. No mamy poczucie, że znaczy chciałybyśmy, żeby widz był i zabawiony, i rozśmieszony momentami, i może momentami zasmucony.
Ale też rzeczywiście zależy nam, nam na tym, żeby pozostawić tutaj takie pewne pole dowolności. Byłoby w sumie idealnie, gdyby w każdym się wypracowała własna narracja na temat spektaklu, bo on właśnie taki chyba jest, że rzeczywiście, że jakby współpracujemy z tyloma kwestiami, że każdy widz właściwie może mieć poczucie, że zobaczył co innego.
Zwietrzawe wrędy zbiałe od naddarów rody.
Skrostniało i jednako pokirało syny, okulane rzęstwą karownej borody.
No nie da się ukryć, że tym, co nas rzeczywiście odróżnia od foki, jest umiejętność mowy artykułowanej i to, był, to jest jeden z takich podstawowych jakby konceptów, jak ten język powinien w naszym spektaklu funkcjonować. No i cały ten spektakl jest takim właśnie agonem naszych aktorów, naszego zespołu z tym wyimaginowanym, fejkowym zespołem foczym, który tutaj przewyższa jakością performance'u i, i aktorzy starają się w związku z tym użyć tego oręża, które im zostaje, czyli te, tego języka.
Okupujemy się w języku.
Poszerzamy pole walki o słowa niemożliwe.
Aha.
Czyli, że tylko mówiąc, nie damy się fokom zagłuszyć.
To Janek Tomza-Osiecki zaprojektował kostiumy w ten sposób, że one rzeczywiście trochę skrzypią, wydają odgłosy, kiedy pocierają się, na przykład są o, o, o scenografię też, też gdzieś tam mają jakiś, jakiś swój dialog i, i rozmowę. I bardzo nam zależało na tym, żeby właśnie mm, stworzyć taką właśnie materię sceniczną, która jest takim organizmem współpracującym właśnie raczej ze sobą, czasem stając, czasem przeszkadzającą sobie nawzajem, czasem jakby będącą wbrew e, aktorowi, ale rzeczywiście, żeby potraktować właśnie, Janek tak to ujmuje, żeby potraktować scenografię jako kolejnego aktora, który tam właśnie gdzieś leży, stoi, odbija coś, też współpracuje ze światłem, też jest.
I muzyka jednocześnie, która właśnie tymi kulami, tak, wydaje bardzo konkretne odgłosy imitujące morze, fale.
No właśnie, dokładnie. Mamy jakiś taki soundscape, który też przywodzi na myśl jakąś wodność, która też jest jednak gdzieś tam w jakiejś takiej dystorcji, zaburzeniu. Wszystko jest oczywiście tu trochę przesunięte i podobnie ta, ten musicalowy charakter, on jest z jednej strony jakimś takim poszukiwaniem języka, który nie jest może koniecznie językiem mm, polskim <laughs> na przykład, nie, nie jest po prostu tak skodyfikowany, tylko opiera się właśnie na jakimś takim poszukiwaniu z wewnątrz ciała. Też pracowaliśmy z aktorami właśnie w taki sposób, bardzo warsztatowo, tak żeby właśnie znaleźć taki głos, który jest w pewnym sensie naturalny dla, dla każdego z nich i e, gdzieś tam też nawiązać do właśnie takiego zwierzęcego sposobu porozumiewania się, e, przekutego jednak w taką formułę, powiedziałabym, pieśni, pieśni rozumianej tak może w takim, powiedzmy, języku jakiejś awangardy muzycznej. Też oczywiście pojawiają się, powiedzmy, bardziej klasycznie rozumiane piosenki, ale one też, um, one też służą jakby temu, żeby sproblematyzować właśnie język, żeby sproblematyzować wspólne bycie na scenie, żeby sproblematyzować chóralność na przykład. A z drugiej strony rzeczywiście bardzo to jest dla mnie ważne, że muzyka jest tylko jakby ze sceny, że jest całkowicie analogowa, że nie mamy tam jakiejś ścieżki muzycznej, która pochodzi jakby spoza tego świata, że, że muzyka też jest produkowana przez, przez naszych aktorów, przez, przez foki i to na różne sposoby.
Tak, te foki to są tak, to jest trochę taka nasza fantazja też na ich temat i też fantazja aktorów, no bo też widz, może nie mówmy tego no właśnie, że nigdy nie tych fok jakoś jednak nie, nie widzimy, no bo to jest jednak o jakimś echu ich występu, a nie o ich występie, tak powiedzmy sobie szczerze, to jest jednak o, o ludziach, którzy się z tym mierzą.
No bo chyba dużo rzeczy, z którymi się mierzymy na co dzień, to są jednak nasze jakieś wyobrażenia albo wiadomości, które do nas docie- docierają.
Większość chyba <laughs> to są lęki
Jakby doświadczamy, tak, ale że tego świata doświadczamy w jakichś tylko takich, no jakby stykamy się z tym światem realnym bardzo rzadko i małymi płaszczyznami, że tak powiem, ciała, a większość to jest nasza wyobraźnia, prawda, właśnie jakieś pogłoski, informacje, straszenie nas z różnych stron.
też z samych siebie, też siebie sami lubimy straszyć i
Na wewnętrzny głos, który chyba też nie jest zawsze prawdziwy.
no właśnie pytanie, co to znaczy prawdziwy, być może jest też prawdziwy, ale nie jest na pewno jakby jedynym możliwym, także mamy nadzieję, że właśnie y, tego rodzaju y, myśli y, zostaną sprowokowane przez, przez foki.
Hmm. Jest też prawdziwy.
Zgodziliśmy się, żeby grać teatr postprawdziwy, w którym ja nie wiem, czy ja jeszcze jestem aktorką, czy już jestem foką.